Siemaneczko wszystkim. Stoimy właśnie na parkingu. Mamy zakaz na Austrii wjazdu. Eee, dowalone aut tyle na parkingu, że naprawdę nie było gdzie stanąć. Pewnie zastanawiacie się, co będzie w tym odcinku. A tu was właśnie zaskoczę. Pokażę wam, jak wygląda sytuacja na parkingu. A co będzie dalej, zobaczycie. Patrzcie. To jest normalnie masakra. Widzicie? Jak blisko musiałem stanąć. Gość o czwartej rano wyjeżdża. Będę musiał mu odjechać. I powiem wam szczerze, że aut jest naprawdę bardzo dużo. Zastanawiacie się pewnie w takim przypadku, gdzie kierowcy chodzą się ogarniać, załatwiać i tak dalej. Tu was, tu was właśnie zaskoczę tym, że za chwilę wam to wszystko objaśnię. O, tutaj gościu, bateria mu padła, z, z kabli sobie odpalał auto. Zobaczcie, jest aut naprawdę tyle dowalone. Pójdę sobie tędy. Pójdę sobie tędy, żeby wam pokazać, jak to naprawdę wygląda. Tutaj zablokowany jest całkiem przejazd, przynajmniej był wczoraj, jak przyjeżdżałem. Patrzcie. <clears throat> Zobaczcie to. Tu jest normalnie droga, żeby przejechać, nie? I nikt już nie przejedzie. <laughs> Bo jest za, zablokowane. Ciężarówki postowały. Tu macie nawet strzałkę, żeby tędy jechać. Patrzcie, co się dzieje. Zakaz na Austrii, bo narciarze lecą sobie na stoki i wprowadzili zakaz od siódmej rano w sobotę aż do dwudziestej drugiej w niedzielę. Także nieciekawie. Zobaczcie, co tu, co tu jest grane. Tu kolejna droga, którą można jechać i się nie da. Patrzcie. Boczkiem trzeba przejść. Normalnie masakra. Dowalone aut, śniegu tak samo. Jesteśmy na samej granicy. Tam o, zobaczcie, jakie góry. Nie wiem, czy to będzie widać. Dobrze. Ale to jak zwykle, jak na GoPro. <laughs> O, tam o, też. No. Także tak to wygląda. Tam jeszcze wszystko przed stacją dowalone aut. Naprawdę mówię wam, cud, że ja miałem gdzie stanąć, nie? Bo tak to nie wiem, co bym zrobił. <clears throat> Tu nawet do stacji to jest problem dojechać, tyle aut. Dobra. Ciśniemy dalej.
No właśnie. Trzeba zapłacić piątala, żeby iść się wysrać. Masakra, nie? Patrzcie, kurwa. To was z butów wypierdoli. Patrz to. I decha czysta.
Wszystko pięknie jest, ale co z tego, jak zapierdala smród. Czujesz to? Jaki kurwa smród, fetor?
Jaki fetor?
No co, Christian Dior.
To jeszcze jest nic. Zaraz wam pokażę coś jeszcze. Patrzcie, co my tu mamy. Prezerwatywy, tu jakaś sztuczna cipa. Jakaś nakładka. To nie wiem, jakieś kółko wibracyjne, czy jakiś ring, nie wiem. Po cztery zeta. cztery euro, przepraszam. Będziemy teraz uskuteczniać pora na toaletę. Patrzcie. Mamy ręczniczek do pyska. Jedziemy dalej. Mamy grzebyk. Sztyft pod paszki. Pastę, szczotkę. Gumę do włosów. Trochę ogarniemy się. A co? I perfumek.
Na wielka przygoda, myję zęby, bo wiem dobrze o tym. Kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zatańcz ze mną, tańcz kółeczko, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o.
Także widzieliście, co jest w męskiej. Teraz wam pokażę, co jest w damskiej. Patrzcie. Wibrator. Jakieś kondomy. I tu u nich też po cztery euro. Widzieliście? W kiblu można się masturbować. Jaja.
Będzie git. Wszyscy przyjeżdżajcie, kurwa, autami, rowerami, traktorami, taczkami. Będzie git majonez, kurwa. Zapraszam wszystkich.
Nienormalne. Ale są i prysznice. Poranna toaleta zaliczona. Poranna toaleta zaliczona. Możemy cisnąć. I tak to właśnie wygląda. Idziesz, płacisz juraka, załatwiasz swoje potrzeby fizjologiczne, myjesz gębę, ogarniasz się troszeczkę, żeby jakoś wyglądać i se idziesz. O. A tu mam voucher, że jakbym chciał coś kupić u nich na stacji, to te jedno euro oni mi odliczą. To jest właśnie dziwne. Płacisz za kibel jedno euro, ale jak coś u nich kupisz, załóżmy za jedno euro, to możesz tym zapłacić, nie? Masakra. No. I także tak mamy dowalony parking, nie? I tak to się żyje na tych tirach. Jak się wszyscy pytaliście, gdzie się człowiek załatwia, gdzie się ogarnia, gdzie się myje i tak dalej, nie? Tutaj po południu sobie skoczymy wziąć prysznic.
Zrobimy najpierw sobie jakieś kawusie, szamkę, coś się zje, kawkę wypije. Posiedzimy, coś pooglądamy, coś porobimy, a potem skoczymy umyć dupsko. Patrzcie, tu szofer myje zęby sobie przy samochodzie, nie? Ja tam wolałem iść do łazienki. Zawsze trochę wygodniej, nie? Ciasno jak siema. Siema, siema Wiktor. O, Polaczek. Chowa się, bo widzi, że nagrywam. Jak tam? No i zajebiście. No i tak to, tak to właśnie wygląda w tym transporcie. Zobaczcie. Tak się suszy różne rzeczy. Sznurek macha do góry i się wiesza. Się robi porządki w aucie i tak dalej. Na wszystko są jakieś patenty. Nie ma, że nie. O. Jest okej. Majstry se gadają przez okno. Jeden zmarznięty, drugiemu gorąco. <laughs> Powiem wam, teraz to jeszcze jest nic. W lato to czasami jest taki kurde sztos. Gorąco. Patrzysz, wszyscy siedzą na trawnikach. Browary, czy tam inne rzeczy wyskokowe sobie piją. Zaraz się leją. Wtedy jest na co popatrzeć. Śmiechu co niemiara, nie?
Się podetknął. No i który wychodzi? Kto, który chce walczyć? Nawet głupi pachuta niech teraz wyjdzie. To, to mu pokozę, będzie najeżdżał nade mnie. I bym może spokozać, czy on nim nie umie walczyć. No i co? No i co? Nie ma walki? Jaki to jest? No i teraz. Ja będę robił, skończyła się.
Dokładnie.
Boks niży pasa się nie bije. Nie tak? Nie wolno, tu jest.
I leżącego też nie wolno kopać.
Leżącego nie. No tam, i ja nie pracuję. No ja pracuję.
Ej, nie ruszę, bo urwie.
No wiem, to to się pęknie. Czuję to to ze mnie nie.
Ale tak wygląda życie kierowców. Zapomniała biedulka zamknąć. Zamkniemy jej to. O!
Poroztwierane miała grille. Zamknęliśmy jej, nie? O, i tak, patrzcie ile przestrzeni. Nieźle, co? Także mam nadzieję, że parę spraw wam wyjaśniłem. Do zobaczyska, siemano.